Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Condemned: Criminal Origins. No, to tyle w tym temacie. Nowa gra. Normalny.
Thomas, I don't got all day here. Let's get a move on. People are scared. We need to get this one. Follow me. Body's this way.
O, to jestem ja.
Too old for this. You gotta crouch to get under the tape.
A co my tu mamy? Nic. Przykucnąć? Czemu nie? Zrób unik. Miejsce zbrodni.
Come on, let's go. Body's rotten as we speak.
To niech gnije.
The patrolman on duty said there was a mannequin involved, just like the matchmaker. Whole damn city's crawling with sick killers.
Ciśnij escape, żeby obejrzeć cele. Podążaj za detektywem Dickens. <laughs> A, który zaprowadzi cię na miejsce zbrodni. Prowadź, Dick.
God, and why do they always have to kill in such maggot-infested dumps? Why can't they pick a nice spot without addicts and gang members for once?
Nie wiem, nie znam się na zbrodni, ale myślę, że to kwestia klimatu.
Someplace not so damn dark.
Nie zrozumiesz tego, jesteś tylko prostym gliną.
Jesus H! Nearly shot the bastard. <sighs> Come on, this place is creeping me out.
Bo jesteś nieprofesjonalny, jesteś cykorem. Ale syf. Hej, tam coś może być.
Not that way, bucko.
<gasps> Ej, tam ktoś był. Ej, ej. E, cho- cholera. W dupie ma to, co mówię.
Dobra, już idę, a w tym kierunku nic nie ma? Nie ma. Oczywiście przemilczę to, że tam ktoś był, bo to nieistotne, prawda? W końcu czemu miałoby się liczyć to, że jest ktoś na miejscu zbrodni, kogo być nie powinno? Latarkę szlag trafił.
Your stupid car broke my light. Better turn yours on. I hear you're afraid of the dark.
Słyszałem, że chcesz w ryj. O, widzisz, mam latarkę, działa. Przeszukajmy to miejsce. Halo? Nie ma tu nic, co mogłoby się przydać? A tu? Halo? Nie. Podoba mi się bawienie latarką.
one fourteen, one fourteen, report in. Have the feds arrived?
Becker here. F B I on the scene. Over and out.
Copy that.
Agent Thomas, this is Officer Becker. Becker found the body on patrol. Agent?
Oh, fuck. Manekiny. Nie cierpię manekinów. A ty? Lubisz manekiny? Pokręciłeś głową. Pieprzony fetyszysta. Hej, drzwi. Nie, nie. Eee, śmieci. Eee, więcej śmieci.
Sick bastard.
Thomas.
Hello, Thomas. This is Lieutenant Rosa. I'm your lab tech again on this one. Our wireless data transfer system enables you to investigate and collect evidence at the scene of the crime and transmit it to me for analysis. When I have results, I'll contact you via your cell phone. All right, let's get to work. Let's start by determining the cause of death. When your instincts tell you evidence is nearby, prepare a forensic tool. The system will select the correct tool for you, so don't worry about that.
O cholera.
Use the U V light on the corpse and find the trauma point. It'll glow a bright purple.
Eee, co? Trzeba było mi mówić, że opcje są nieustawione.
Just a sec. Hmm. Strangled by hand. Very forceful. Finger marks clear, except bruise intensity indicates the killer's right-handed and missing the index finger on that hand. There must be something more. Something we're not seeing.
Eee, jak w Cryostasis mamy retrospekcję, tak? Chociaż chyba... Aha. A czy to nie jest ten przystojniak, który siedzi przy stole? W sensie ty? Ech.
Run the laser light over the crime scene and if there's evidence, it will show up a bright green.
Hey, Becker, get the lights. The agent's laser works better in the dark.
Przygotuj narzędzie. Czemu nie? E, e. A co ja teraz robię? A, okej. No i pstryk.
Processing image.
Czy to jest ręka?
That's it.
Nie.
The same mark.
Widzę śrubę.
Exact same M O as the others?
It's the work of a guy we've been calling the Matchmaker. Kills young women violently, poses them in grisly tableau with male department store mannequins. Mannequin always slightly disfigured by a mark on the face.
Hmm. Any luck on the mug book searches? I bet the killer has the same mark.
No luck so far.
Co teraz?
Becker, no smoking at a crime scene. I don't smoke. Well, someone was.
Coś jest nie tak? Tu jest wentylacja, możemy czuć coś z góry.
Ugh, it's coming from in here.
Dobra, to idziemy. Zgaszę światło. Dla klimatu. Ładnie się skradasz. Poza tym, że wcześniej się wydarłeś.
Dang it! I can smell the cigarette smoke.
Może ci się zdaje.
He's right above us. Call for backup now. This is Officer Becker. We need backup immediately. Fourth and Stark. Potential homicide suspect still in building.
Officers are on their way. E T A ten minutes.
Copy that. Becker and I will head up the fire escape. You wait here for backup. Shit. Okay, now he's playing with us. Change of plans. Becker, secure that door. Thomas, check out the building and get these lights back on. All clear, Agent. Sooner we finish up here, the better. Let's go. Oh, and for Christ's sake, be careful.
Zaraz. Um, zostawiacie mnie samego? Czy ja nie jestem przypadkiem zielony? Cholera. Dobra, mam spluwę.
Agent Thomas, Officer Becker. I don't know if they're on a new drug or...
Thomas, Dickinson, there's one coming your way. Addict amped up on something.
O! Okej. To nic, nie będę straszył go e, latarką.
Federal agent, come out peacefully or I will use force.
Mówiłem! To nie jest pokojowo. Podbiegłeś, dupku.
Oh, yes. The city's full of them now, Thomas. Addicts, vagrants, psychotic individuals gone terribly bad. They come in all kinds, but mostly violent. Be careful.
Wygląda na porządnego faceta. To jego wina. Nikt mu nie kazał do mnie biec. Mam iść na górę. Tu słyszę głosy. Żyjesz? <laughs> Sorry. Sorry. <laughs> Nie taki był plan, nie takie było zamierzenie. Początkowe przynajmniej, ale... Otwórz drzwi. O, co to jest? Apteczka. Kiedy nie potrzebuję, jestem cały i zdrowy. Jak się trzymasz? Świetnie. <laughs> O rany, nie wierzę. Mamy kop... Ej, ej, ej. O, o! Bardzo możliwe, że... Nie. Myślałem, że kopnąłem przedmiot, który może być kluczowy w tej sprawie. Sprawdzić amunicję. Sprawdziłem. Amunicji jest mało, używaj jej mądrze. W sensie co, mam nie strzelać? Hmm. Nie mogę podnieść pręta. Po screenach widziałem, że można podnosić pręty. Czyżbym został oszukany? Halo? Nie. Jest problem, nic tu nie ma. Wolałbym, żeby nic mi nie... O. Znowu chory rysunek. Podnieść co? Metalowe fragmenty? Zbierz ptaki i metalowe fragmenty, aby odblokować nagrody za osiągnięcia. To jest wersja pudełkowa, tu nie ma osiągnięć. Poza przejściem gry. Mógłbym założyć hełm, byłbym bezpieczniejszy. Chroniłby mnie przed uderzeniami. Prawda? Tak mi się zdaje. Gdzie ja powinienem iść? Przecież tego nie kopnę, prawda? No nie. Może tę belkę mogę kopnąć? Nie sądzę. Zgubiłem się. Becker, zgubiłem się.
Wybacz, butelko. Nie miałem wobec ciebie wro... O! Dzięki. Kimkolwiek jesteś, to pomogło. Aha. Jesteś wrogiem, prawda? Nie chowałbyś się za filarem, gdyby nie to, że jesteś wrogiem. Wiesz, widzę cię. Nie wiem, może wyjdę na dupkę, ale widzę cię tam, wiesz? O! Sukin synu, uderzyłeś mnie. Kutas. Dobra. Idziemy dalej. Wprawdzie zostawiłem z tyłu apteczkę za mną, ale... No proszę. Dziękuję. Zjadłem odpowiednie piguły, już się czuję lepiej. Zgaśmy światło, nie chcemy im denerwować. Shift, żeby biec. Czemu mówicie mi to teraz? O! Jaki ładny cień. A tak wyglądam, kiedy kopię. Świetnie. Halo? Wygląda bezpiecznie. Ho, ziu. Chyba nie. Naprawdę nie mogę podnieść pręta? Wydawało mi się, że mogę. Hej, pokrako, gdzie jesteś? Tam jesteś. To nic, biegaj sobie. Bylebyś tu nie przyszedł. Nie podoba mi się to. Z jednej strony musimy go sprzątnąć, z drugiej muszę być ostrożny. Cholera. Jest tam kto? Hala? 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 Ty wspinający się po rusztowaniach sukinsynu. Oszukałeś mnie. Przecież ja tędy nie przejdę, jestem za gruby. Niech to szlag. O! Słońce się zaświeciło. No nic, idziemy po cichu. Albo nie, wjedźmy z tupotem. O! Retrospekcja kolejna. O, jaki miły gość. Zgasił fajkę, zanim ją rzucił na ziemię. To bardzo miłe z jego strony. Tak się powinno robić, choć z- zasada jest taka, że nie powinno się zupełnie palić. No smoking. A, czyli nie zupełnie taki miły gość. Przecią- pociągnij dźwignię. Oj! Co jest? Prąd mnie kopnął? Oj. Hej, ty jesteś e, poszukiwanym. E, co? Coś mi się pokazało.
Muszę kichnąć. Kichnąłem. A podejrzany ma moją broń. Cholera. Czy to mnie powinno pocieszyć? Nie sądzę. Halo? Nic tu nie ma. A szkoda. Czy to znaczy, że muszę bić się... Fajka. Cholera. Nic tu nie ma. Czym mam się bić? Przecież on ma moją broń. Zostawię drzwi otwarte. Potrzebujesz broni. Podnieś rurę albo weź dwa razy cztery ze ściany. Co to jest dwa razy cztery ze ściany? Chodzę po szkle? To głupie. Zdradzam swoją pozycję. Podnieś rurę. Ale gdzie jest rura? A, coś tu było. Chwyć przewód. A, przewód. O! Ło! O! Mam moc! Blokuj. A środkowy nie wiem, nie pamiętam. Przesuń obiekt. Dziękuję. Tu jest czysto. Tam jest wróg. Uciekaj, dupku, i tak cię złapię. Zaraz. Czyli tam mogło być coś ukrytego, znaczy tu. Coś ważnego, coś jak... Apteczka, której nie użyję. Zebrałem ptaka. Wyglądał okropnie. No ale wiem, że je muszę zbierać przynajmniej. Zapamiętaj. Kaftan. Halo? Gówno. Pobiegł tam. A tu coś będzie. Może jakaś lepsza broń. Zlew. Halo? Lepsza broni? Jesteś tu? Nie jesteś. Nie macie. Zostałem zupełnie sam. No ale mam na szczęście rurę. To znaczy przewód. Czy co to tam jest? Halo? Dzień dobry. Halo? Oj. Mogę cię uderzyć pierwszy? Haha. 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 Oj, kolejny. Zginąłeś. <laughs> Dla pewności. Jeszcze trochę. A je, jeszcze raz. A ty? Też. Deska. Dwa razy cztery. Czemu dwa razy cztery? Może dwa razy po cztery gwoździe? Albo wymiary. Duża rura. Większe uszkodzenia, mniejsza... Hmm. Jak na razie dobrze radzę sobie z przewodem. Przewodzie przewódź mi. Rura. Lepszy przewód niż... niż nic. Skąd ty spadłeś? Stamtąd. Sorry. Jesteś lamusem. Halo? Okej. Nic nie...
Nie mogę włączyć latarki i słyszę dźwięki. Halo? Czy tu coś jest? Nie. To mój cień. Okej. Okay. <gasps> Widzę cię, panie slow motion. Biegnę ku tobie. Czy ja coś ćpałem przed wyjściem? Na to wygląda. To dziwne. Czołem. Halo. Szczury. Cholera, za dużo tu przestrzeni. Jest tu kto? Zbadaj. Przygotuj narzędzie. Twój spektrometr. Dobra. Dziobry, by znaleźć źródło zapachu. Zapachu. Aha. Tu coś wali. Tu coś capi. Tylko po to? O, rany i w ten sposób. Ach, przewód? Kiedy mam już przewód? Czy one się psują? Możliwe. Dla pewności wezmę nowy. Czołem! Otwórz drzwi. Łatwiej wejść. Tu nikogo nie ma. Tu jest zamknięte, ale muszę wejść tutaj. Prawda? Przewód kolejny nie. Już jeden mam. Nic tu nie ma, co mógłbym podnieść. Czekajcie, sukinsyny, już po was idę. Czy ja tu widziałem czyjś kontur? Wydawało mi się. No cześć. Nie ma was tu, ale jest szafka, w której może być pręt. Słabo. Tu nic nie ma. Topór strażacki. Cholera. No to szukamy... Duża rura. Mała rura. Duża rura. Mała rura. Aha. Właściwie to była mała rurka. <gasps> Tam coś jest. Musimy to otworzyć toporem strażackim. Halo? Nie ma. Szukamy toporu strażackiego. To nasza najnowsza deska. Słabo. Tomas, odezwij się. Tu jestem. Hej, szefie, tu jestem. Halo. Kurde, nie chcę go kopnąć.
We heard an explosion.
Cześć.
Yeah, yeah, I'm fine. It's just a fuse box shorted. I seem to be trapped over here, and I believe the suspect has my gun.
What? How the hell did that happen?
Jestem amatorem, wybacz mi.
<sighs> Here, take this fire axe and chop your way out.
Nie! U!
You can always find an entry tool somewhere around to get your last bearings.
Pojebało cię? Ile masz lat? Dziewięć? Rzucasz we mnie toporem?
You can even use things like an axe or a sledgehammer as a weapon.
Mogłeś mnie zabić.
They do a great deal of damage, but they're slow. Swinging a lead pipe busts heads faster if that's what you prefer.
Thanks.
Yeah, you need the tips. Becker and I'll go around the other way. Try and stay in one piece. Oh, and one more thing. If you find yourself in a sticky situation, use your taser to temporarily stun your target. If you're close enough, you'll find it a great way to disarm the slug of his weapon.
Spoko. Fajnie.
Wracamy się. Chcę otworzyć tamte drzwi. Tam może być coś wartościowego. Coś, co zmieni bieg historii. Ale gwizłem. Jeszcze bardziej. Odblokowałeś odznakę detektywistyczną z brązu za osiągnięcia. Żałuję, że nie mogę podpiąć tej gry na Steamie. Szkoda. To nic. Halo? To nic. Też tu was nie ma. Topór strażacki. Puk, puk. Pogięło cię? Rzucasz we mnie krzesłem? Ile ty masz lat? Dwóch was jest. Kurde bele. Zaraz do was przyjdę. Tu nic nie ma. Idę do was już teraz. Nie mogę przejść. Mogę. Dobra wiadomość. Jestem tu. Hej. Czołem. Nie uciekaj. O kurde. Ha, ha, ha. Co na to twój kumpel? Zwiał. Zostawił cię w gównianej sytuacji. Nie zależy mu na tobie. Widzisz? Takich kolegów masz. Rzuca we mnie krzeseł. Rzuca we mnie krzesłem. Sukin syn. Duża rura. Nie dziękuję. Topór jest fajny. Chociaż w sumie... Ach. Jedyny jego plus jest taki, że jest wolny jak cholera. Rzecz w tym, że otwiera dostępne miejsca. To mnie kusi, by go używać. Halo. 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 Porównania statystyk odnoszą, porównania statystyk odnoszą się do twojej obecnej broni. Świetnie. Nie używam apteczki. Czego tak klatki spadają? To pewnie dlatego, że gra jest pudełkowa i stara. Deska. Nie, dziękuję. Zamknięte. No to idziemy. Widziałem cię. Nie myśl sobie, że nie. Cholera. Czy jest tu coś, co mogę? Nie mogę, muszę iść do przodu. Czołem. Masz moją ulubioną broń. Moją ulubioną broń. O, dobra, ty tam zaczekaj, ja muszę sprzątnąć twojego kolegę. Ty dupku. Ała, jak to możliwe, że z takiej odległości we mnie trafiłeś? Widziałeś to? Walnął we mnie z kilometra. To nie fair. Muszę się wrócić. Gdzie były apteczki? Full. Czołem.
Przewód. Kurde. Niech będzie. Zostanę przy tym gównie, tylko dlatego, że zadaje porządne obrażenia. Jest tu apteczka. Niepotrzebny mi klej, wolę apteczkę. Halo? Gówno, to by było zbyt piękne. Duża rura, nie dziękuję. Trzeba mi coś szybszego. Bardziej mobilnego. Nie, nie młot kowalski na miłość boską. Młot kowalski ocipieliście. Podnieść co? O! Dzięki. Zebrane metalowe fragmenty. Świetnie. Halo? O, super, nowe miejsce. O, mała rurka. Cholera. To córka dużej rurki? Są jak matki na Florydzie. Zaczepisz córkę, będziesz musiał mieć do czynienia też z matką. Dobra, do przodu. Halo? Słyszę pukanie. Zaraz ktoś mi wyskoczy za plecami. Gdybym się wtedy nie obrócił, nawet bym nie zauważył, że ktoś mnie atakuje. To niebezpieczne. Nie chcę cię, desko. Wybacz. O! Jest dzień! O, czołem. Jesteś sam? Nie jesteś sam. O kurde. Cholera. Mam problem. Dam się zabić. Cholera. What the fuck? Jak to się stało, że to się otworzyło? Ciemne moce. Smutne rzeczy mi niestety objawiły dziś planety. Mogę prosić o apteczkę? Jestem prawie martwy. Ha.
How does it feel to be on this end of the gun? But listen, you bastard. Don't mess this up for us. We are both on the same path of righteousness.
Mówi się obydwa, jeżeli jest dwóch facetów, no ale mniejsza. Chyba że się nie poczuwasz.
And the path takes strange turns.
Freeze! Police! Drop the weapon now!
Be ready for death, Agent Thomas. It shall come visiting again.
Au. O cholera. Wow. To tyle w tym rozdziale. Ulubiona broń but. Walcie się. <laughs> Podobało mi się. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, wiecie co robić. Jeżeli chcecie, bym tę serię kontynuował, dajcie mi znać. Tymczasem to tyle. Dziękuję wam serdecznie i do miłego usłyszenia.